Cześć, witam was w tym krótkim filmiku. A mianowicie... O, już wybuchło. Dobra. E, a chodziło tu mianowicie o to, jak głupi może być zombie e, w tym filmiku. Ponieważ, e, jak sami widzieliście, to była, to była pułapka, pułapka na miarę średniowiecza. A mianowicie tutaj jest przekrój tego. Właśnie, właśnie tego, o tutaj, widzicie? Taki, no, trochę może się zbliżymy do tego. Będziecie lepiej widzieć. Widzicie? T N T w środku pod, y, tymi, pod tymi oto płytkami. Nie? I tutaj, y, są te. Są klocki, pod którymi też T N T powinno być. Jak można w nieskończoność wykładać. Normalnie, y, jak na to y, wdepną, to po prostu uhuhu, po prostu jest normalnie hula hula. To i ty tak samo musisz uważać, żeby nie wdepnąć. Okej, a teraz mianowicie pokażę wam swoją osadę, a mianowicie jeszcze trochę z osady wziąłem tej, e, cywilów, a mianowicie, e, są tutaj, e, i ludki, jeszcze farma kurek. Zresztą zaraz do niej pójdziemy. Gdzie jest to miejsce? No kurde. O, jest. Dobra, już prawie wlazłem, teraz na górę. Tutaj. O, tutaj jest woda, pełno wody. O, a tutaj jest ta farma kurek, o której mówiłem. Znoszą jajka, podtapiają się, ale to, ni-, to nic im nie szkodzi. Bo widzicie, co tu się dzieje. O kurde, co tu zombie robi? Kurde, myślałem, że jest dobrze oświetlone, a tu się okazuje, że, że nie. Ciekawe, kto to? No odwróć się, zombie. Dobra, zniszczę go. No, tylko hałasuje, no. Ciszę nocą zakłóca. Dobra, mam dwa zgniłe mięsa. Więc jest gitas. Jak zwykle zresztą. Chociaż gram na kreatywie, nie? Ale i tak dostaję. Więc mianowicie chodzi tu o to, żeby po prostu dobrze się bawić. O! A tutaj zrobiłem najlepszy mój pomysł. Woda się leje, leje i na schodki. Nikt nie wejdzie do, yy, do wioski, dopóki ten, dopóki ta woda się leje, nie? Trudno ją pokonać po prostu. Zwłaszcza tym potworkom, nie? Art.
Hmm. A po drugie uprzedzałem, że mój filmik będzie przed świętami. I jest. I co, że was okłamałem, że mówiłem, że Minecraft nie działa, ale w rzeczywistości tak było. Bo nie odkryłem, jak działa Minecraft Zyczu, nie? I ten zwykły Minecraft, który miałem, wersję jeden jeden pięć dwa, to mi dawał tylko możliwość, że mogę grać, ale nie mogę używać modów, nie? A znowuż Minecraft Zyczu, to mogę używać go e, non-stop. W sensie i mogę mieć każdą wersję gry, jaka, jaką tylko chcę. Więc tak to bym określił. Woda się leje, kury tam są. Hm. Chociaż jajka to tylko mogę wyjąć na kreatywie, bo... O. Dobra. Mianowicie to już trwa cztery minuty, będę kończył. Narka, tutaj Hulk sześć tysięcy. No i zresztą na YouTubie, na YouTubie piszę, jak tam, jak tam się nazywam, więc <laughs> spoko jest. Dobra. A następny odcinek będzie o LoLu. <laughs> Legends of Legends. Jak gram Singedem.